Tematem naszych dzisiejszych zajęć będą etapy procesu transportowego. Proszę, abyście przygotowali sobie zeszyt przedmiotowy oraz podręcznik Organizowanie i monitorowanie procesów transportowych i otwórzcie sobie ten podręcznik na stronie sto piątej. W zeszycie przedmiotowym proszę Was, abyście zapisali temat lekcji etapy procesu transportowego. Podczas tej naszej lekcji online będę zwracała Wam uwagę, co musi znaleźć się w notatce, czyli będę wskazywała typowo, co macie sobie zapisać. Jeśli wszystko już macie, możemy sobie przejść dalej. Wy oczywiście macie możliwość stopowania sobie w danym momencie i przepisania z ekranu. Ja muszę ten film nagrać w ciągłości. Ok, etapy procesu transportowego. Jak wiecie, na sam proces transportowy składa się wiele czynności. No i najpierw może przypomnijmy sobie, czym tak naprawdę ten proces transportowy jest. Wiele razy sobie powtarzaliśmy, że proces transportowy jest zespołem czynności, które jak się je wszystkie poskłada, to w jakąś logiczną całość, ma zaowocować tym, że nasz ładunek będzie przewieziony od nadawcy do odbiorcy najsprawniej jak to się da i po możliwie jak najniższych kosztach. Z czego składa się ten proces transportowy? Proces transportowy składa się z czynności przemieszczania, czyli chodzi tutaj o typowo o ten proces przemieszczania ładunku, czynności administracyjnych, czyli związanych na przykład z wystawieniem faktury, czynności prawnych związanych z zapoznaniem się z poszczególnymi przepisami prawa dotyczącymi przewozu różnego rodzaju ładunków, operacji finansowych, czyli to, czy nasz klient nie jest na przykład u nas zadłużony, działań organizacyjnych, czyli ten nasz spedytor czy logistyk będzie musiał wszystko tak zorganizować, żeby ten przewóz został wykonany możliwie jak najsprawniej, najsprawniej i po jak najniższych kosztach. Działań gospodarczych, czyli tutaj typowo chodzi o przygotowanie ładunku do przewozu, kompletację, składowanie, co dzieje się na magazynie. Jeśli ktoś czuje taką potrzebę, to proszę, żeby sobie zapisał, czym jest proces transportowy i z jakich elementów się składa. Przejdę teraz do procesu przewozowego. My wiemy, że proces przewozowy jest nieodłącznym elementem procesu transportowego. I proces przewozowy tak, składa się generalnie typowo z czynności, które są związane bezpośrednio z przewozem ładunku. Czyli proces przewozowy i jego etapy. Etapy procesu przewozowego to dojazd do miejsca załadunku, czyli kierowca wyrusza z bazy, jedzie do miejsca załadunku lub od poprzedniego miejsca załadunku dojeżdża do nowego miejsca załadunku, załadunek i zabezpieczenie towaru. Następnym etapem to przewóz, rozładunek, dojazd do nowego miejsca załadunku lub powrót do bazy. Wiele razy już Wam zwracałam uwagę, że lepszą alternatywą jest dojazd do nowego miejsca załadunku, lub, a nie powrót do bazy, ale też wszystko zależy od tego, jak daleko oddaliliśmy się od bazy i czy opłaca nam się, żeby ten nasz kierowca, jeśli nie mamy dla niego nowego ładunku, czekał w miejscu rozładunku. I tutaj może jeszcze wrócimy sobie do tego procesu przewozowego. Jeśli ktoś czuje taką potrzebę i nie pamięta procesu przewozowego, czym w ogóle jest proces przewozowy i jakie etapy się na niego składają, to proszę bardzo, żebyście sobie zapisali jako punkt drugi i wykonali sobie notatkę do tego. Przejdziemy dalej. Jakie mamy cele planowania procesu transportowego? Cały ten nasz proces transportowy, który składa się z różnego rodzaju czynności, musi być w taki sposób zaplanowany, żeby usprawnić realizację dostaw. Czyli na przykład nasz klient życzy sobie, żebyśmy od niego z firmy, załóżmy, że jego firma znajduje się w Pniewach, codziennie wysyłali jeden transport do klienta w Poznaniu. I my musimy się tak z nim dogadać, żeby jemu pasowało ten towar na daną godzinę spakować, my, żebyśmy ten towar przewieźli oraz żeby ten odbiorca był zadowolony i żeby nam powiedział, o której godzinie mamy u niego być. Mamy optymalizować trasę, czyli już ostatnio o tym sobie rozmawialiśmy, jeszcze w czasie, kiedy byliśmy w szkole, że używamy różnego rodzaju narzędzi, żeby zaplanować trasę. Trasę planujemy różnie. Zazwyczaj planujemy tą trasę na podstawie takiego narzędzia, które się nazywa Google Maps, które pokazuje nam na przykład korki. Obniżenie kosztów transportu. Koszt, obniżenie kosztów transportu yy, możemy je obniżyć w taki sposób, że na przykład będziemy zapełniać pustą przestrzeń ładunkową, dzięki czemu obniżymy te koszty transportu. Yy, Mówiliśmy sobie ostatnio na podstawach transportu o optymalizacji i efektywności. I tam mieliśmy różne metody optymalizacji i obniżenia kosztów. Można sobie tam do tego sięgnąć. Optymalizacja procesów transportowych, czyli co my możemy zrobić, żeby one były jeszcze lepsze, żeby nas tak dużo nie kosztowały. Możliwie najefektywniejsze wykorzystanie przestrzeni ładunkowej, to się wiąże generalnie z obniżeniem kosztów transportu, czyli wykorzystywanie wolnej przestrzeni ładunkowej, czyli jeśli jakiś klient zleci nam przewóz czterech palet z Tomyśla do Poznania, my znajdziemy jeszcze jednego klienta, na przykład w Buku, który zleci nam przewóz z Buku do Poznania. Mamy to generalnie, można powiedzieć, po drodze. Jeśli ten pierwszy klient nie wskazał, że w liście przewozowej, że nie może być doładunku, to ten doładunek oczywiście możemy zrealizować w Buku, doładujemy towar, no i wtedy więcej zarobimy.
Jakie mamy trzy etapy procesu transportowego? Jak my w ogóle się przygotowujemy do tego, żeby ten proces transportowy i te jego wszystkie czynności były ze sobą tak, w taki sposób powiązane, że my go wykonamy jak najbardziej efektywnie. Na początku przygotowujemy transakcję, czyli dzwonimy, jedziemy do naszego klienta, ustalamy warunki realizacji procesu transportowego, czyli rozmawiamy, w jaki sposób ma to wyglądać, czy on preferuje jakąś trasę, czy wybrał jakiś typowo środek transportu z naszego taboru, czy zostawia nam wolną rękę. Później, jak już tutaj dogadamy się z nim, to zawieramy transakcję. I tutaj mam napisane, że negocjacje warunków mam napisane, ale warunki jakby negocjujemy już w przygotowaniu transakcji, bo my wtedy temu naszemu klientowi podajemy już konkretną cenę i on wie, czy ta cena mu pasuje, czy nie, czy szuka sobie innego przedsiębiorstwa transportowego, czy też spedycję, która mu ten dany towar przewiezie. No i jeśli wszystko pasuje, to podpisujemy umowę. No i na końcu przychodzi nam wykonanie tej usługi, no i rozliczenie transakcji. Rozliczenie transakcji następuje na podstawie dokumentacji. Kierowca jest wyposażony, zależy gdzie jedzie oczywiście, jeśli w kraju to krajowy list przewozowy, jeśli jedzie za granicę, to międzynarodowy list przewozowy. I potwierdzoną przez odbiorcę kopię wysyła do swojego klienta wraz z fakturą, no i wtedy otrzymuje wynagrodzenie za wykonaną usługę. Jakie mamy kryteria, które są najważniejsze przy wyborze firmy transportowej? O tym sobie też kiedyś mówiliśmy i mówiliśmy sobie, że no w dziewięćdziesięciu dziewięciu procent przypadkach cena jest najważniejszym czynnikiem. Dlaczego? No bo cena, jak wiecie, idziecie do sklepu, też kupujecie coś patrząc na cenę. Są na przykład trzy te same produkty, tylko są różnej marki. Zależy na jakim poziomie na rynku jest dana marka, no to taką ma cenę. Czasem produkt ten tańszy wcale nie jest gorszy od tego najdroższego. I tutaj też w usługach firm transportowych tak samo, tak samo jest. Czasem to, że firma ma nowszy tabor, świadczy też o tym, że ma wyższe ceny, no ale my wtedy musimy wziąć pod uwagę to, które z kryteriów jest dla nas najważniejsze. Konkurencyjność. No, konkurencyjność wiąże się w dużej mierze z ceną. Jakość oferowanych usług, czyli jakie opinie ma ta firma. Dzisiaj w świecie takiej dużej cyfryzacji ma dostęp do opinii o danym przedsiębiorstwie. Szybkość dostaw, czyli w jaki sposób, jak szybko oni to realizują, bo możemy oczywiście przy wstępnych ustaleniach warunków umowy możemy zapytać, jaki będzie czas realizacji usługi, czyli na przykład jeśli wyślemy przesyłkę o ósmej rano w poniedziałek z Poznania, to w ciągu ilu godzin najszybciej i najpóźniej dotrze na przykład do odbiorcy w Berlinie, w Niemczech. Model realizacji dostaw. Tutaj model realizacji dostaw, już sobie rozmawialiśmy o tych wszystkich modelach, pamiętacie, wahadłowy, promienisty, I dalej było jeszcze kilka innych. Tutaj się negocjuje raczej przy stałych, stałych umowach. No i kwalifikacje pracowników, bo jak rozmawialiśmy sobie o przewozie materiałów niebezpiecznych, czy tam będziemy też rozmawiać o przewozie żywych zwierząt, czy też o przewozie ponadnormatywnym, to mówiliśmy sobie, że te trzy rodzaje, te, te trzy grupy w zasadzie przewozów są najdroższe. Czym jest outsourcing? Mamy takie pojęcie na naszym, w naszej logistyce, które nazywa się outsourcingiem, czyli tak pokrótce mówiąc, że to jest zlecanie innym tego, czego my nie możemy wykonać. Jako przykład podałam Wam, że spedycja pozyskuje ładunek do przewiezienia, ale nie posiada własnego taboru, czyli wystawia to na giełdzie i za nią wykonuje to firma. I teraz w dzisiejszych czasach, niestety, już kiedyś rozmawialiśmy sobie o giełdach transportowych, giełdy transportowe są wypierane przez platformy logistyczne. Te platformy logistyczne dają możliwość konsolidacji zleceń. Konsolidacja, czyli łączenie, tak? A tym samym obniżenie kosztów transportu. No i ta platforma logistyczna jest zarządzana przez takiego koordynatora i polega na tym, że oni razem współdziałają między przedsiębiorstwami z danego regionu, a użytkownikami transportu i przewoźnikami. I teraz oni razem ze sobą współpracują, dzięki czemu mogą dostarczyć przesyłki. Czyli na przykład mamy kilka firm z powiatu nowotomyskiego. Mamy taką platformę logistyczną i koordynator zbiera sobie ładunki na przykład na magazyn, no albo zapisuje sobie na kartce i w które miejsce te ładunki mają jechać i układa sobie trasę. To polega mniej więcej tak samo jak, jak konsolidacja przesyłek drobnicowych. Ale zapamiętajcie sobie, czym jest outsourcing. Wracając sobie do notatki, zapomniałam Wam powiedzieć, co macie sobie zapisać. Jeśli chodzi o cele planowania procesu transportowego, to chciałabym, żebyście to mieli jako punkt kolejny w zeszycie. Kolejnym punktem chciałabym, żeby były trzy etapy procesu transportowego, czyli to głównie o czym mówiliśmy o tej transakcji. No i też chciałabym o tych kryteriach, żebyście napisali, które kryteria są najważniejsze. Czym jest oczywiście outsourcing i to, co wcześniej mówiłam, dlaczego giełdy transportowe są wybierane przez platformy logistyczne, żebyście sobie w jakimś punkcie to zapisali, tak jak każdy rozumie. No dobrze, to teraz porozmawiamy sobie trochę o uczestnikach procesu transportowego. Uczestnikiem procesu transportowego jest każda osoba, która wykona choć małą czynność, która składa się na cały proces transportowy. Spedytor, handlowiec, przewoźnik, klient, odbiorca, operatorzy wózków widłowych na magazynie, księgowy, księgowa, magazynier, osoby pakujące, no i oczywiście inne osoby, które pracują w przedsiębiorstwach i na ten dany przewóz będą miały wpływ. Najważniejsze według mnie osoby są klient, odbiorca, spedytor, no i przewoźnik. To są takie trzy najważniejsze, bo to między nimi toczą się najważniejsze rozmowy.
Teraz prosiłabym Was, żebyście spojrzeli sobie na stronę sto szóstą w naszym podręczniku. Tam mamy taki schemat organizacji procesu transportowego. I tutaj mamy pokazane, że jako punkt pierwszy to jest wprowadzenie zleceń przewozowych, bo na tej bazie, gdy my wprowadzimy zlecenie przewozowe lub podpiszemy umowę, możemy ją wprowadzić do takiej platformy wymiany informacji. To jest najczęściej jakiś tam program w przedsiębiorstwie. I wtedy zaczynamy wstępnie planować, mamy kontakt z przewoźnikami. Tutaj wkracza ten koordynator transportu, który ma wgląd do platformy wymiany informacji i z, i z użytkownikami transportu rozmawia. Potem ten no i oczywiście jeszcze z przewoźnikiem. Idziemy sobie teraz do przewoźnika. Przewoźnik przyjmuje i realizuje zlecenia i oczywiście też ma wpływ na i wgląd do platformy wymiany informacji. Na końcu końcowymi dwoma etapami są rozliczenie zleceń z przewoźnikiem i rozliczenie zleceń lub z przewoźnikami. Zależy, z, z kim współpracujemy. Uczestnicy procesu transportowego, chciałabym też, żebyście sobie to wpisali. Na stronie sto siódmej mamy bardzo, bardziej to rozwinięte, aczkolwiek myślę, że nie jest to aż tak super potrzebne, bo już to o tym nieraz rozmawialiśmy. Mamy też w przedsiębiorstwie taki dział, który zajmuje się tworzeniem analiz i raportów. Po co się takie analizy i raporty w ogóle tworzy? Analizy i raporty służą kontrolowaniu procesów zachodzących w przedsiębiorstwie oraz sporządzaniu raportów z bieżącej działalności przedsiębiorstwa w celu kontroli, w celu informacji, albo na przykład dla jednostek zewnętrznych, czy też dla G U S-u. G U S, jak już Wam wcześniej kiedyś mówiłam, G U S to jest Główny Urząd Statystyczny. Główny Urząd Statystyczny przysyła raz w roku do firm transportowych, przynajmniej raz w roku, taką ankietę, na, mm, trzeba ją tam wypełnić i oni na podstawie tego robią taki raport. Kiedyś nawet pokazywałam taki raport, jak on wygląda. Chciałabym, żebyście sobie ten punkt też tworzenia analiz i raportów zapisali. Chciałabym, żebyście w tym punkcie sobie opisali, po co w ogóle tworzymy analizy i raporty, czyli to, co przed chwilą powiedziałam. No i co my tam, jakie dane przechowujemy? Liczbę zamówień, rodzaj przewożonych towarów, liczby zleceń przyjętych przez poszczególnych spedytorów, liczby przejechanych kilometrów, rozliczenie dokumentów kosztowych, obrót, opłacalność, prawidłowo dostarczone ładunki, wadliwe dostarczone ładunki. To są tylko takie przykłady tego, co my tak naprawdę możemy przechowywać. Firmy przechowują wiele innych, wiele innych tutaj kryteriów. I teraz kto się zajmuje tworzeniem analiz i raportów? Zazwyczaj zajmuje się tym księgowa, spedytor lub jest osobna osoba, która jest zatrudniona na stanowisku i zajmuje się tylko i wyłącznie tworzeniem analiz i raportów. Dobrze, to by było tyle na dzisiejszym, na dzisiejszej lekcji. Przy kolejnych tematach zajmiemy się Zajmiemy się typowo już realizacją, czynnikami i zasadą tworzenia harmonogramów.